Wiesz, dlaczego ty nie chudniesz? Bo ty zawsze masz rację. Co on Daj mi wytłumaczyć. Czy kiedykolwiek zauważyłeś u siebie ten dialog w głowie? Kiedy nie chcesz czegoś robić i tego nie robisz, to później jesteś w stanie sam sobie wytłumaczyć logicznie, dlaczego nie. Dlaczego nie powinieneś tego robić? Nie pójdę dzisiaj na siłownię, bo muszę zrobić pranie, a w tygodniu nie mam kiedy, a mi już się z kosza wysypuje. Nie pójdę dzisiaj biegać, bo muszę coś ugotować. Nie pójdę, bo pada. To tylko jedno ciasto. Odrobię na siłowni, przecież po to tam chodzę. I co, mam nie iść na urodziny do kumpla i nie jeść i nie pić? To co on sobie pomyśli? To ja nie mogę raz, raz w życiu dla przyjaciela zrobić wyjątku? Nawet się dzisiaj do mnie nie odzywaj. Dzisiaj miałem tak ciężki dzień, tak mnie kierowniczka wkurwiła w pracy, że po prostu muszę jakoś odreagować. Muszę coś zjeść słodkiego. Żeby schudnąć, to trzeba to wszystko liczyć, a ja nie mam kiedy tego robić. To odchudzać się można, jak się jest samemu, ale jak masz dwójkę dzieci, to nawet nie ma o czym mówić, człowieku. My jesteśmy takimi stworzeniami, że kiedy powinniśmy coś zrobić, a jest możliwość tego nie robić i uniknąć odpowiedzialności, my zawsze wybieramy nie robić. Mogę cię tylko pocieszyć, że to nie do końca twoja wina. To jest nasz mechanizm ewolucyjny, który miał na celu chronić nas przed niebezpieczeństwem. Dlatego nasz mózg woli to, co jest już znane i przewidywalne. Siłownia to nie jest przewidywalne środowisko. Z perspektywy ewolucyjnej my sobie robimy krzywdę, my uszkadzamy swoje mięśnie. A w domu, pod kocykiem, z kanapką i ciastem, no to już zupełnie inna sprawa. Już nawet nie będę poruszał tematu, że to częściowo są po prostu wymówki, tylko chciałem bardziej się skupić na sposobie naszego myślenia pod kątem ewolucji i filozofii. A rada ode mnie będzie taka. Ktoś z Was na pewno w tym poznał siebie. Ja też bardzo często sam siebie przyłapuję, że kręcę w głowie ten dialog i próbuję sam siebie do czegoś przekonać. Kiedy następnym razem zorientuję się, że znowu kręcisz sobie ten dialog i znowu szukasz argumenty, dlaczego nie powinieneś czegoś robić, to spróbuj znaleźć chociaż jeden, dlaczego powinieneś. Mi pomaga.